Ciąg AN jest określony wzorem AN równa się 24 minus 4n podzielić na n dla n większych bądź równych 1. Liczba wszystkich całkowitych nieujemnych wyrazów tego ciągu jest równa. W tym zadaniu pytają nas o to, ile jest takich różnych nów, które jak podstawimy do tego wzoru, to otrzymamy tutaj liczbę całkowitą nieujemną. Żeby to ustalić, na początku może skoncentrujemy się na tym, ile jest takich nów, które jak podstawimy do tego wzoru, to po prostu otrzymamy liczbę nieujemną, czyli większą bądź równą 0, czyli po prostu zastanawiamy się, dla jakich nów ta liczba będzie większa bądź równa 0. Czyli możemy sobie napisać taką prostą nierówność 24 minus 4n podzielić na n i zastanawiamy się, kiedy to będzie większe bądź równe 0. Ponieważ n są liczbami dodatnimi, są większe bądź równe 1, czyli mianownik tego ułamka na pewno zawsze będzie dodatni, zatem żeby całość była dodatnia, no to po prostu licznik musi być dodatni. Inaczej mówiąc, możemy sobie pomnożyć tą nierówność stronami przez liczbę dodatnią n. Wiemy, że n jest dodatni, dlatego możemy pomnożyć tą nierówność stronami właśnie przez n, bo gdybyśmy tego nie wiedzieli, to nie moglibyśmy tak zrobić, ponieważ gdyby n mogło być ujemne, no to wówczas znak by się zmieniał na przeciwny. Ale wiemy, że n jest większe bądź równe 1, jest dodatnie, czyli możemy pomnożyć nierówność stronami przez n. Po lewej stronie w mianowniku zniknie, zostanie sam licznik 24 minus 4n, a po prawej stronie dalej 0. 0 razy n to jest 0. Możemy sobie przenieść 24 na drugą stronę i będziemy mieli minus 4n większe bądź równe od minus 24. Dzielimy przez minus 4 obustronnie tą nierówność i otrzymujemy, że n jest mniejsze bądź równe. Znak się zmienia na przeciwny, gdy dzielimy przez liczbę ujemną. 24 na 4 to jest 6. Zatem wiemy z jednej strony, że n musi być większe bądź równe 1, z drugiej strony już wiemy, że n ma być mniejsze bądź równe 6. Abyśmy tu otrzymali liczbę nieujemną, czyli tak naprawdę wchodzi w grę tylko 6 nów. N równy 1, 2, 3, 4, 5 oraz 6. No i teraz zobaczymy, dla których spośród tych 6 nów otrzymamy po podstawieniu do tego wzoru otrzymamy w tym miejscu liczbę całkowitą, no bo to jest drugi warunek oprócz nieujemności, jaki musi spełniać nasz n. No to sprawdźmy po kolei może. A1 równa się 24 minus 4 razy 1 to jest 4, podzielić na n, czyli na 1, 20 podzielić na 1 to się równa 20. Otrzymaliśmy liczbę całkowitą, czyli jest ok, całkowita nieujemna. Dalej zobaczmy, jak wygląda sprawa dla dwójki, A2. Podstawiamy 24 minus 4 razy 2 to będzie 8, podzielić na n, czyli na 2, to się równa, w liczniku mamy 16, 16 podzielić na 2 to jest 8. Znowu mamy liczbę całkowitą nieujemną, bardzo dobrze. Dalej patrzymy, co się dzieje z A3. Podstawiamy 24 minus 4 razy 3 to jest 12, podzielić na n, czyli na 3, to się równa. W liczniku mamy 12 podzielić na 3 to jest 4. Znowu liczba całkowita, także ok. Patrzymy dalej. A4 to się równa 24 minus 4 razy 4 to jest 16, podzielić na n, czyli na naszą czwórkę, to się równa. W liczniku mamy 8, 8 podzielone na 4 to jest 2. Znowu liczba całkowita, nieujemna, bardzo dobrze. A5, co tu się wydarzy? 24 minus 4 razy 5 to jest 20, podzielić na n, czyli na 5, to się równa, w liczniku mamy 4, w mianowniku 5, czyli wychodzi 4 piąte i tu jest źle. Ten przypadek odpada, czyli n równy 5 odpada, ponieważ co prawda otrzymaliśmy, tak jak już sobie wcześniej wyliczyliśmy, dla tego n, dla n równego 5 liczbę nieujemną, ale jest ona niecałkowita, czyli nie spełnia tego naszego pierwszego podstawowego warunku, czyli piątkę tak jakby odrzucamy. No i jeszcze pozostał nam do sprawdzenia ostatni n, n równy 6, a6 to się równa 24 minus 4 razy n, czyli 4 razy 6, czyli 24, podzielić na n, czyli na 6, to się równa 0 na 6, czyli 0. Otrzymaliśmy liczbę całkowitą nieujemną, jeszcze mamy 0, czyli ta liczba także jest dobra. Zatem otrzymaliśmy 5 dobrych nów, n równy 1, 2, 3, 4 oraz 6, czyli prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź C.